Pandemia koronawirusa sprawiła, że większość z nas całkowicie musiała przeorganizować swoje życie. Co w tym czasie robią gwiazdy i celebryci? Przekonajcie się sami, oglądając nasz materiał. Magda Gessler, królowa kuchni, zachęca swoich obserwatorów do gotowania. Na Instagramie umieściła informację o tym, że już niebawem zamieści filmik dotyczący tego, jak przyrządzić kaszę z selerem i grzybami. Brzmi naprawdę pysznie. A dla łakomczuchów mamy prawdziwy rarytas. Magda nie zamierza kończyć tylko na daniach głównych. Szykuje również przepis na deser, którym, miejmy nadzieję, także podzieli się z fanami. Tak więc jeżeli macie ochotę w przyszłości zgłosić się do MasterChefa, to naszym zdaniem jest to idealny czas na kulinarny trening i zainspirowanie się przepisami mistrzyni kuchni. Marta Wierzbicka. Gwiazda wzięła sobie do serca fakt, iż przez najbliższe dni nie możemy wychodzić z domu i lepiej, abyśmy unikali kontaktów z innymi. Jak zapewnia na Instagramie, w końcu ma czas na nadrobienie zaległości w książkach, a także zdecydowała się na wiosenne porządki. Małgorzata Rozenek to osoba niezwykle aktywna. Jednak teraz, przez wzgląd na sytuację i swój błogosławiony stan, postanowiła trochę zwolnić. Dużo odpoczywa, a także spędza czas grając w planszówki. Czy może być coś przyjemniejszego niż połączenie tych czynności? Julia Wieniawa. Ona również zachęca swoich widzów do wspólnego dbania o formę. Na jej Instastory możemy zobaczyć zestawy ćwiczeń, które wykonuje w domu. Oprócz tego także stawia na porządki. Postanowiła zrobić remanent w swojej garderobie. Pozbyć się wszystkich rzeczy, których nie potrzebuje, są za małe bądź za duże. Ma zamiar wystawić je na aukcji, a całą kwotę, która zostanie zebrana podczas licytacji, przeznaczy na służbę zdrowia. Piękny gest. Małgosia Socha także nie narzeka na nudę. Na swoim Instagramie zachęca do dbania o skórę, robienia porządków, a także gotowania. Śledząc profil aktorki, na pewno uda nam się znaleźć inspiracje, dzięki którym czas w domu spędzimy kreatywnie i z pomysłem. Karolina Gilon opracowała plan treningowy dla swoich widzów. Znana z zamiłowania do sportu celebrytka codziennie prezentuje na Instastory ćwiczenia, które można wykonywać w domu. Dzięki wytrwałości i zaangażowaniu w wykonywaniu ich mamy szansę zachwycić wszystkich piękną sylwetką i świetną formą, a także zadbać o nasze zdrowie. Ania Lewandowska, podobnie jak Karolina Gilon, zachęca fanów do aktywnego spędzania czasu w domu. Ania i Robert chętnie pokazują, jak teraz wygląda ich codzienność, w której największą rolę odgrywa ich córeczka Klara. Wspólne ćwiczenia to tylko jedna z aktywności, które proponuje fanom Lewandowska. Mobilizuje także obserwatorów do zadbania o swoją skórę.
Trenerka wrzuciła na swój profil filmik, w którym pokazuje, jak poprawnie wykonać masaż liftingujący, który wygładzi zmarszczki, ujędrni skórę i zniweluje opuchliznę. W sam raz na przygotowanie skóry na nadejście wiosny. Kochani, to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że nasze gwiazdy dały Wam pomysły na to, jak spędzać czas w domu. Dzięki, że byliście z nami. Widzimy się już za tydzień, oczywiście na kanale Jastrząb Post.